Witam, 15 grudnia 2016. Ciąg dalszy pora dla młodych, ambitnych hodowców. Tutaj na Facebooka zerkniemy, widzę tutaj Steve Huang pokazuje coś ciekawego. Jonge Eiseren, czyli linia gołębi Stichelbaut. Steve Huang, obieży świat, fotobare z Anderlechtu robił ten zdjęcie. Widać długa sylwetka tego Stichelbauta, białe piórko, samiczka, gołąb kupiony od Deschampsa van Hastena został na tej aukcji sprzedany, z tego co tu widać. Czyli ten przez Rogera Vereka, tak na marginesie. No, Steve Huang, obieży świat, zwiedził cały świat, poszukując gołębi, a jest również w posiadaniu gołębi linii Stichelbaut przede wszystkim. No, to tyle. Wracając troszeczkę do wczorajszych pogawędek o oczach gołębi, chcę tylko przypomnieć, że oczy jako takie interesuje nas ich żywotność, czyli zabarwienie. Natomiast nie wyszukujemy się w nich jakichś specjalnych znaków, ponieważ takowych tam nie ma. Tak więc pokrótce oczy traktujemy jako piękno, natomiast nie ma to specjalnego znaczenia, jeśli chodzi o wydolność lotową. Tutaj polecam również moją podstronę Richard West, troszkę tam tematów biblijnych. Są one ważne w życiu każdego człowieka. Szczególnie teraz zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Omawiam troszkę przypowieści Jezusa Chrystusa. Jest to ważne, ponieważ w dzisiejszym skomercjalizowanym świecie ten świat odrzucił miłość do Boga. Na szczęście my w Polsce, my potrafimy ten katolicyzm utrzymać i to są wartości ponadczasowe. Należy o tym myśleć, zastanawiać się i wcielać w życie. I to też poprzez gołębia pocztowego, bo patrzymy w niebo <laughs> zawsze. No, także my hodowcy mamy szczególne uzdolnienia w tym kierunku. No, Steve Huang lubi tutaj, jak widać, piękne kobiety również i takie robi tutaj różne kompozycje, które, ale oj, tu wspomniał również coś. A, Monika Klapa znowu, no też bardzo ciekawa hodowczyni. Tak czy inaczej, A, My Girls Today, czyli tak, <laughs> ale fajnie, czyli gołąbki u Moniki Klapy dzisiaj, jak one się zachowują. No, czyli jak widać, mamy i sympatyczkę gołębi, która z pietyzmem obchodzi się z gołąbkami, karmi je, jak widać, z rączki. Zobaczymy, jaka karma. O, dużo jęczmienia ma, czyli na tą porę roku karma stosowna jest. Bardzo ładnie, pani Moniko. Damy tutaj jej polubienie. I to damy polubienie od wszystkich moich fanów. <laughs> Haha, pięknie, prawda? No. Wracając jeszcze do świąt bożonarodozeniowych, warto wcześniej zrobić spotkania w klubach, w sekcjach. My to kultywujemy w klubie lotów długodystansowych w Nowogrodzie Bobrzańskim. Rokrocznie spotykamy się na spotkaniu opłatkowym i taki odbędzie się 17 grudnia o godzinie 12 w Domu Kultury w Nowogrodzie Bobrzańskim. Jest to okazja podsumować sezon lotowy, wręczyć nagrody, a przede wszystkim podzielić się opłatkiem, życzyć sobie wszystkiego najlepszego, no i wypić symboliczną lampkę szampana pod kątem już Sylwestra. Czyli tutaj jest to bardzo dobry pomysł, polecam go. Kiedyś były również organizowane loty tak zwane wigilijne. Pamiętam Bogatyni trzykrotnie, żebym go zorganizował. Gołąbki były wywożone na dystans około 30 km i wręczaliśmy potem pucharki dla tych zwycięskich. Wspaniała, wspaniała zabawa. Dzisiaj nie wszystko musi kończyć się wynikiem lotowym, jakimś wyścigiem, ponieważ to zakłóca naturalny rytm człowieka, tą harmonię. Każda rywalizacja wypacza niejako sens hobby. Trzeba mieć zacięcie rywalizacji, ale również być sobą, umieć się radować z każdego dnia, a przede wszystkim być pomocną dłonią dla innych. I ja to robię w tej formie klipów, pomoc dla młodych, ambitnych hodowców. W tym tygodniu, sobota, niedziela, jeszcze wystawy okręgowe. Mam zamiar udać się na kolejną wystawę okręgową. Tam podpatrzę zwycięskie gołębi w poszczególnych kategoriach i z jakimś opisem Wam podeślę. Miłego końca tygodnia. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.